I've been playing didn't go seek with a heart that longs to be in the arms of another lover. I've been running from my shadow like a wayward arrow as I try to find a way to you. Cause you are always in my mind, always in my heart. you're my moon you always pull me back to you and i lay my arms gently over your shoulders and when morning breaks and your reflection fades I will long to hide with you among the fading stars cause you are always in o uroczystości zawarcia Związku Małżeńskiego poza lokale ten, ten Stanu Cywilnego w Szynicy. Absolutnie wyjątkowo witam panią Karolinę i pana Marcina, którzy przybyli w to piękne miejsce z zamiarem zawarcia Związku Małżeńskiego. Witam również oficjalnych świadków, panią Mariolę i pana oraz wszystkich gości zaproszonych na dzisiejszą uroczystość. Szanowni Państwo, połączenie się bliskich sobie osób w jedną rodzinę jest jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu każdego człowieka. Jest to również wydarzenie społeczne, ponieważ tworzy się nowa rodzina, podstawowa jednostka życia społecznego, która, zgodnie z Konstytucją Wielkopolską Polskiej, znajduje się pod opieką i Pani Karolino i pani Marcinie, chwały i szczęśliwy Związek Małżeński jest możliwy tylko i wyłącznie przez zajęcie szacunku zaufaniu i miłości. Szanujcie więc Państwo wzajemnie, bądźcie dla siebie zawsze życzliwi i Im więcej dobra, piękna i miłości będziecie pielęgnować w swoich sercach, tym Wasz związek małżeński będzie bardziej szczęśliwy i trwały, a życie Wasze radosne i spokojne. Bo przecież z chwilą zawarcie związku małżeńskiego rozpoczynacie nowy okres swoich Słowo ja zamieniacie na słowo my w pełni tego słowa to znaczenia. Drodzy Państwo, czas zawarcia Związku małżeńskiego jest to czas również zarezerwowany na wspólne obietnice i zezerwanie. To czas, kiedy przyszli małżonkowie, spoglądając sobie z miłością w oczy <tosłuch> proszę pokazać jak to się <tosłuch> robi, <razy. tosłuch> trzymając się górę zerce jest mogą co, so, powtórzyć za mną słowa z wiersza na tym Pozwólcie Państwo, że przytoczę Państwu ten wiersz, bo jest naprawdę piękny i jest idealny, idealnie pasujący do dzisiejszej sytuacji. I to Was samych, jakby nie było. Obiecaj, że już zawsze będziesz w snach moich i na mojej jawnie, w zasięgu wzroku, albo bliżej, na wyciągnięcie ręki Obiecaj, że nasze myśli. Zaplotą się jak bukiet prez, że dni kolejne piękne będą i nie zabraknie mi poezji. Obiecaj, że poznawać będę Ciebie od świtu aż do zmroku. Że zimą staniesz się ciepłem i światłem w każdym porze roku. Obiecaj, że mnie nie zostawisz, nie powędrujesz w dal znaną. I że nigdy się nie ukryjesz za nieczułości ziemnościaną. Obiecaj, że gdy będzie ciężko, to w oczach tych nadziei błyskich przywrócą wiarę oraz sprawią, że cel odległy będzie bliski. Obiecaj, proszę, że nie odejdziesz, że przestrzeń wspomnień cię nie płonie, bo światu na sens nadają że oczy ustawione własne głowy. Mam nadzieję, że się Państwu podobał wiersz, że jest odpowiedni. Pani Karolino, Pani Marcinie, podobał się? Będziecie wspominać, macie go tutaj ode mnie na pamiątkę, po uroczystej sukni. To poezja. Natomiast przepisy prawa swoją drogą. I zgodnie z kodeksem rodzinnym i mąż i żona mają małżeństwie równe prawa i równe obowiązki. Obowiązani są do wspólnego pożycia, wierności, wzajemnej pomocy oraz współdziałania dla dobra rodziny, którą ma małżonkowie przez swój wiązek Zawarcie wniosku małżeńskiego polega na tym, że mężczyzna i kobieta wyrażają wolę zawarcia przywództwa przed kierownikiem urzędu stanu czy zimnego, w obecności świadków poprzez uznań i Pani świadków. Pani Karolino i Pani Przewodnicząca, czy jesteście zdecydowani dobrowolnie przyjąć na siebie wszystkie prawa i wszystkie obowiązki małżeńskie? Zdecydowanie Za Zatem bardzo proszę. Odstawić, jaką chcę wykonować. Proszę, żebyście się do siebie odwrócili. Tak, można jak na temat. Jesteśmy ja to... dokładnie? To Dobrze. Zacznijmy. Świadomy praw obowiązku. Świadomy Wynikających z zawarcia małżeństwa. Wynikających z zawarcia małżeństwa. Uroczyście oświadczam. Że wstępuję w związek małżeński. Czyni wszystko? Wszystko wszystko. Aby nasze małżeństwo było zgodne, i tym, szczęśliwe, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję bardzo. do świadomo trafi oczywiście. Wynikających z obaczja małżeństwa co uczysz Przedstępując o ślubach, że występują związek małżeński, że występuje związek małżeński, że mężczyzna daje nam ważny, ważny i przyrzekam, Nie przyrzekam, że uczymy wszystko, że uczymy wszystko, aby nasze małżeństwo, aby nasze małżeństwo było osłonne, było osłonne, że jeśli Drodzy Państwo, wobec zgodnego oświadczenia obu stron, złożonego przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w wobecności w obecności świadków oraz Państwa wszystkich, ogłaszam, że związek małżeński pomiędzy Panią Karoliną Anną Pilarczyk i Panem Marcinem Damianem i Waszym zostało prawnie zawarte. Państwo się całujecie, Państwo mieliście prawo. Byście wymienili między sobą te obroczki, obrączki ze jednego próbę, nie mające początku i nie mające końca, tak jak końce nie będzie miało Wasze uczucie. Absolutnie wyjątkowa, co to najważniejsze, tylko na Waszą. miarę, pani Marcinie, bardzo proszę na obrączkę już teraz Tak, proszę. Mm -hmm. mm -hmm. Drodzy Państwo, zgodnie ze złożonym wcześniej oświadczeniem, Pan przyjmuje nazwisko męża, pan pozostaje przy swoim nazwisku, a dzieci zrobione z Państwa związku będą nosiły nazwisko męża. Czy podtrzymujecie Państwo tę decyzję? Drodzy Państwo, pozostaje mi powiedzieć, że przed Państwem nasza nowa rodzina, nowe małżeństwo, przed Wami Państwo ważny. Brawa. Drodzy Państwo. Dowodem zawartego małżeństwa jest protokół zawarcia związku małżeńskiego poza lokale Urzędu Stanu Cywilnego Trzebnicy. Zapraszam naszych małżonków, a następnie świadków do złożenia podpisów w naszym dokumencie i podobności, żeby było wszystko jasne i prawne, tak jak to Zapraszam Państwa tutaj do tego. państwo dwoje Państwa. Darling, just die right in follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what I give you up this time, oh, darling. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine, baby. I. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard it, darling. You. że od tej chwili jesteście Państwo mężem i żoną. Od tej chwili macie Państwo możność, zaszczyt i co najważniejsze, prawo. Miejmy do mój mężu i moja żono. Prawo!